Rewelacjonizacja a mistyka. Jak to zwykle w humanistyce bywa, termin mistyka ma liczne znaczenia i chaotyczną kontekstualność. Mówi się o mistyce chrześcijańskiej, niechrześcijańskiej, dalekowschodniej, mistyce bytu, mistyce gór, mistyce muzyki. Koncert był dla mnie przeżyciem mistycznym. Mistyce seksu, bo i tacy autorzy są. Odsiewamy więc od razu wszystkie znaczenia luźno tylko związane z naszym wykładem, a przede wszystkim te misteryjne, gdzie raczej chodzi o pociągającą aurę tajemniczości, numenalności, jakże inną niż urok codziennej życiowej młócki. Mistyka, jako pewna teoria kontaktu z bóstwem, nie była autorskim pomysłem teologów chrześcijańskich, ale z początku przynajmniej okazała się poręcznym sposobem uprawiania chrześcijańskiej teologii. Wcześni myśliciele chrześcijańscy funkcjonowali w umysłowym klimacie rodzącego się neoplatonizmu. My jak do tej pory eksponowaliśmy pozytywizm jako ten prąd myślowy, co zawłaszcza współczesne sobie myślenie o sprawach religijnych jak religijnych, ale tak naprawdę jakichkolwiek. A teraz trzeba powiedzieć, że historycznie był już kierunek myślenia swego czasu w Europie równie wszechkomprehensywny, a mianowicie neoplatonizm. Skali oddziaływania nie ma co porównywać, bo to zupełnie inne epoki, inni ludzie, inne kanały przepływu wiedzy, inna wiedza. Ale dość powiedzieć, że myślenie neoplatońskie funkcjonowało w Europie dobrze ponad tysiąc lat. I, co warte podkreślenia, funkcjonowało zarówno na wschodzie, jak i na zachodzie. To był zbieg okoliczności historycznych związanych z nową formą organizacji cesarstwa, tym razem już par excellence cesarstwa Rzymu, kiedy to wschód i zachód przecięte zostały linią administracyjną, a wschód miał się na co najmniej siedemset lat okazać atrakcyjniejszy od zachodu. Nie można zresztą nawet powiedzieć, iżby nawyki myślenia neoplatońskiego wygasły zupełnie. Resztki jego wpływu, niczym promieniowanie po wielkim wybuchu we wszechświecie, ciągle są jeszcze gdzieniegdzie do znalezienia w kulturze. Instytucja tak zwanego pośrednika, którą widzimy we wszystkich możliwych dziedzinach współczesnego życia, od instytucji religijnych po najbardziej drapieżne korporacje, jest ewidentnym reliktem neoplatonizmu. Choć tak prawdę powiedziawszy nie bardzo wiadomo, co tu było jajką, a co kurą. Każdy, kto próbuje dostać się do dyrektora, arcybiskupa lub prezesa, ten wie, ile szczebli pośrednich musi po drodze zaliczyć.
Pośredników lubimy nie tylko w tym świecie, ale i w świecie wiekuistym. Kult świętych z upływem wieków nie traci wcale na swej sile. Zmieniają się ci święci. Kto na przykład jeszcze wspomni jakiegoś świętego Amatora z Auxerre, albo świętego Amiana z Orleanu, albo świętą Marię Egipcjankę, by nie pomijać pań. Ale niezmienna jest ich potrzeba wśród ludzi wierzących pomimo reform protestanckich. Nawiasowo powiedzmy, że też niezbyt skutecznych, bo swoich błogosławionych chcą mieć i protestanci. Weźmy choćby pastora Dietricha Bonhoeffera. Ba, nawet bolszewicy, ci nawet więcej niż chrześcijanie. Z tym, że świętość u bolszewików nie jest, by tak rzec, wiekuista, lecz zrelatywizowana do bieżącego etapu rewolucji. To jest rezultat panowania neoplatonizmu. W neoplatonizmie najistotniejsze było to, aby absolutny, jedyny byt, najwyższy, oddzielić od cuchnącej materii całą drabiną, stąd kluczowe dla neoplatonizmu słowo gradualizm, szczebli pośrednich. Szczególnie wiele szczebli pośrednich namnożył w swej wersji neoplatonizmu filozof Jamblich dwieście pięćdziesiąt do trzysta dwadzieścia sześć. W filozofii gradualizm położył się tak ogromnym ciężarem wpływu, że uległ mu nawet tak nowatorski umysł jak Tomasz z Akwinu. Czwarty dowód na istnienie Boga, ex gradibus perfectionis, jest wyraźnie pod wpływem neoplatońskiego gradualizmu. Zresztą sama nazwa na to wskazuje. Starcie neoplatonizmu z zyskującym arystotelizmem jest jednym z najciekawszych aspektów średniowiecza, a cywilizacyjną zasługą Tomasza jest, że zdołał ten paradygmat plotyński przełamać. Ku swej chwale, bo trzeba powiedzieć, że arystotelizm, mimo swe zbłądzenia, jest chyba ze swym bezstronnym nastawieniem na przedmiot, a nie na własne przeżycia, postawieniem na logikę, ostrożność badawczą, wyłączenie emocji, intersubiektywność, postawą ponadczasową najwłaściwszą. I teraz właśnie o tę intersubiektywność idzie. Neoplatonizm, oprócz tego, że pozostawił po sobie myślenie gradualistyczne, to w szerokim pasmie wdrożył jeszcze do filozofii, choć nie on jako pierwszy, mistykę. Jaki był tu tok myślenia? Uniwersum bytowe, zdaniem neoplatoników, wygląda tak. Na szczycie jest byt absolutny, a cała rzeczywistość bierze się z tego, że tenże byt absolutny emanuje. Stąd mówi się o neoplatońskiej emanacji. Z siebie inne jestestwa, tak zwane hipostazy, różnego rodzaju duchy i dusze. Jest pierwszy intelekt absolutny i po nim drugi intelekt, określony w nomenklaturze plotyńskiej jako nous.
Każda następna hipostaza jest bytowo zdeklasowana w stosunku do swojej poprzedniczki, a więc mniej doskonała. Niech więc to, co na dole, nawet nie próbuje rozumieć tego, co na górze. Patrząc w górę, nie da się rozumować. Można się jedynie zachwycać, trwać w niemym podziwie. Niemym, czyli niezdolnym do konceptualizacji tego, co się przeżywa. A to zdaje się być istotą mistyki. Nie rozumieć, tylko chłonąć. Broń Boże, niczego nie próbując przystroić w pojęcia. Któreż korpo, jaka organizacja tak właśnie nie działa? Na końcu zostaje materia, która stanowi kres emanacji. Ta to jedynie zalega i nic więcej. Do niczego innego materia nie jest zdolna, jak tylko do bycia ciężarem, bezwładną masą, bez jakiejkolwiek sprężystości. Jeśli u Sartre'a czytamy o tępocie bytu materialnego, to tak jakbyśmy czytali Plotyna. Oczywiście nie ten styl, nie ta epoka, nie ten sznyt, nie ta scena, nie te kobiety, nie te frenety, nie ta publika dookoła, ale metafizyka w istocie taka sama. Ta ścisła hierarchia bytowego uniwersum od razu nam uzmysławia, jak trudno było w owym czasie teologii chrześcijańskiej przy takim obrazie świata uzasadniać twierdzenie dogmatyczne o równości Ojca i Syna, skoro aż się prosiło, żeby jednego postawić wyżej od drugiego. Jedna z pierwszych i bynajmniej nie ostatnia z cyklu wielkich przygód dogmatyki katolickiej z intelektualną poprawnością polityczną, bo neoplatonizm w pewnym momencie wyrodził się był w polityczną poprawność. Jeśli dziś pamiętamy biskupa Atanazego, to właśnie jako takiego, co się tej politycznej poprawności stawiał. Materia jest, rzecz to samo zrozumiała, zjawiskiem niekorzystnym i niepożądanym. Jeśli ktoś jest materią umoczony, powinien zrobić co tylko możliwe, by się od niej uwolnić. To apel przede wszystkim do istot ludzkich, bo one najlepiej wiedzą, jak cierpi dusza uwięziona w ciele. A może nawet jedyne, jedynie one to wiedzą. To był punkt zapalny, bo przecież chrześcijaństwo wystąpiło z poglądem, że Chrystus zmartwychwstał w ciele. Na to myśliciele neoplatońscy żadną miarą zgodzić się nie mogli. Z ciałem nie należało wiązać nic obiecującego. Ciało jest do kitu. Jeśli więc człowiek zmartwychwstaje, to jego nowy sposób bytowania nie ma na pewno już nic wspólnego z ciałem i mieć nie będzie.
To są jednak problemy niższych hipostaz. Jeśli pobiegniemy w górę drabiny, to powstaje odwieczny problem każdej filozofii Boga. Czy o tym absolutnie absolutnym absolucie można coś powiedzieć? Czy można orzec, że on jest jakiś? Jak sobie wrócimy do pierwszych zdań tejże książeczki, to sobie przypomnimy, że pomyśleć i powiedzieć cokolwiek o Bogu, to stwierdzić występowanie u Niego jakiejś cechy. Czy to jest do przeprowadzenia przy założeniu mistycznego podejścia do sprawy? Odpowiedzieliśmy już wyżej. Nie można. I tak też powiadają neoplatonicy. Każda próba konceptual- konceptualizacji absolutu jest umniejszeniem jego absolutności. O absolucie nie da się, powiada Plotyn, nawet tego powiedzieć, że nie można o nim nic powiedzieć. Popatrzmy, jak nam się tu znowu mieszają stopnie języka, jakie paradoksy wiszą w powietrzu. Przypis sto trzydzieści dwa. Czyli nawet negatywne orzekanie o absolucie jest nieuprawnione. Ale ponieważ my, ludzie, jesteśmy przez fakt cielesności upadli, wtedy tego paradoksu nie przeskoczymy. Jedyne, co możemy, to powiedzieć, a więc jednak coś powiedzieć, że absolut jest jednią. Oczywiście takiej apofatycznej filozofii nie da się uprawiać, bo wówczas należałoby po prostu odejść od niezapisanej kartki papieru. Nie da się być konsekwentnym filozofem aż do końca. Plotyn musiał więc coś pozytywnego o swoim absolucie powiedzieć. I powiedział. Wcale dużo. Że mianowicie jest samym dobrem, samym pięknem. Uwaga marginesowa. Tu myśl Plotyna przyniosła ważny przełom w greckim rozumieniu piękna, które do tej pory było cechą przedmiotów eumetrycznych, czyli dobrze zorganizowanych wielkości. Teraz piękno jest to, co jedno, na przykład blask światła, a nawet jedyne, bez analogii z czymkolwiek. Przypis sto trzydzieści trzy. Jaka jest więc właściwa postawa duszy uwięzionej w ciele względem tak pojmowanego absolutu? Spekulacja? Rozumowanie? Dyskurs? Nie. Mistyka. Zero spekulacji. Jedynie niema adoracja. Zero zdziwień, ale za to jedno wielkie zdziwienie. W taki sposób stawiał sprawę inicjator neoplatonizmu, czyli właśnie Plotyn. A ponieważ po sąsiedzku rozwija-, rozwijało się chrześcijaństwo, które z sekty żydowskiej zdążyło się przez dwa wieki wyedukować w dojrzałą religię, wtedy miał Plotyn, zresztą jak już wspomnieliśmy wróg chrześcijaństwa, gotowych abonentów swojej nauki. Nie ostatni to przypadek, jak się czasem chrześcijanie potrafią zapatrzeć we własnego wroga. Czymże są dzisiejsze próby łączenia chrześcijaństwa z marksizmem?
Z tej plotyńskiej adoracji jedni bierze się zresztą wszelka zmiana i ruch bytowy właściwy dolnym szczeblom bytu. Jednia jest nieruchoma. Dopiero kontemplacja jedni wywołuje jakiś ruch. Jak to rozumieć? Zależy, kto się gdzie wychował. Ktoś pamiętający polskie realia sklepowe doby stanu wojennego trafnie porównałby tę sytuację z kolejką pod sklepem mięsnym. Kolejka jest niemrawa, senna, apatyczna, znieruchomiała, zastygła, spetryfikowana, zamarła. I oto nagle na pustym haku pojawia się nieruchoma szynka. W kolejkę jakby wstępuje życie. Zaczyna się szum, przepychanie, walka o pozycję startową. Wszystkie oczy wbite są w ten hak, a łokcie gotowe do działania. To jeszcze jeden z licznych paradoksów w historii chrześcijaństwa. Jak mógł neoplatonizm tak zafascynować chrześcijan, skoro absolut w neoplatonizmie jest dokładną odwrotnością judeo-chrześcijańskiego Emanuela, Boga wśród ludzi, Boga dynamicznego, pełnego inicjatywy, Boga namiętnego, zaangażowanego. Przypomnijmy sobie te wszystkie biblijne modele Boga, które wymieniał Ramsey. Odpowiedź może być tylko jedna. Teologia chrześcijańska tamtych czasów głodna była spekulacji. Chrześcijanie chcieli rozumieć, w co wierzą i jak w to wierzą. Do tego potrzebowali aparatu pojęciowego, systemu metafizykalnego, który byłby w stanie taki aparat dostarczyć. I neoplatonizm taką siatkę pojęciową młodej chrześcijańskiej teologii podsunął. I to nie tylko siatkę pojęciową, lecz także i metodę filozofowania. A zasadniczą była kontemplacja absolutu, czyli mistyka. Paradoks niebywały. W poszukiwaniu konceptu chrześcijaństwo spotkało filozofię, która koncept odrzucała. I odrzuciwszy kategorię rozumienia, filozofia ta stworzyła wielomówstwo. Nie mogło być inaczej. Nigdy nie może być inaczej. Jeśli odrzucasz rozumienie, pozostaje ci tylko gadanie. Mistycyzm, począwszy już od Orygenesa sto osiemdziesiąt pięć do dwieście pięćdziesiąt cztery, miał więc wzięcie zarówno na chrześcijańskim wschodzie, jak i na zachodzie. Przypis sto trzydzieści cztery. Różnicując się czasem na mistycyzm ascetyczny i mistycyzm spekulatywny, który okazał się niczym innym niż powrotem po prostu do teologii i filozofii rozumianych tradycyjnie. W średniowieczu na zachodzie niektórzy zawodowi mistycy w rodzaju mistrza Jana Eckharta tysiąc dwieście sześćdziesiąt do tysiąc trzysta dwadzieścia siedem miewali kłopoty z katolicką ortodoksją. Dusza może oglądać Boga, bo sama ma naturę boską. To jest twierdzenie wyrozumowane i to nieprawowiernie wyrozumowane. Wschód z kolei zastanawiał się, na ile możliwe jest opracowanie specjalnych technik kontemplacji bóstwa.
Na synodzie w Konstantynopolu w roku tysiąc trzysta pięćdziesiątym pierwszym roztrząsano, czy wstrzymywanie oddechu i uporczywe wpatrywanie się w pępek ułatwia wizję odwiecznego światła z góry Tabor. Był to już jednak zmierzch teologii greckiego wschodu, która nie wytrzymywała konkurencji zachodniej scholastyki. Z czasem zawodowi teologowie przestali wypowiadać się na sposób typowy dla mistyków spekulatywnych. Bodaj ostatnim wielkim teologiem, który działał w tym paradygmacie, był Mikołaj Kuzańczyk tysiąc czterysta jeden do tysiąc czterysta sześćdziesiąt cztery. Mistycyzm ascetyczny oczywiście istniał w chrześcijaństwie od swego zarania. Znaczące świadectwa mamy już w Piśmie Świętym. Rozdział dwunasty drugiego listu do Koryntian wyraźnie wskazuje, że apostoł Paweł miał doznania mistyczne. Podobnych świadectw dostarcza Apokalipsa świętego Jana. Historia chrześcijaństwa pełna jest świadectw mistycznych o charakterze czysto religijnym, bez domieszek spekulacji teologiczno-filozoficznej. I choć w naszych czasach niektórzy próbowali reaktywować mistykę spekulatywną, Teilhard de Chardin, to jednak w potocznym rozumieniu ostała się tylko mistyka ascetyczna. To rozumienie przemawia dziś bardziej niż kiedykolwiek do religijnej wyobraźni ludzi, stanowiąc wyraźną opozycję dla akademickiej teologii dogmatycznej. Niby wszyscy się zgadzają, że teologia jest i powinna być domeną rozumu, ale w praktyce większość pobożnych chrześcijan bardziej tęskni za mistyką niż tekstami teologicznymi, traktując spekulację rozumu jako wtręt niepożądany, a nawet nieprzyjazny. Zresztą historia pokazuje, że mistyka unieruchamia ludzkie moce twórcze. I to nie tylko w teologii. Tomasz z Akwinu po słynnej słomie niczego już wartościowego nie stworzył. Aż dziwne, że uważa się to za wspaniałą sprawę. Ale także w innych dziedzinach kultury. Dość wspomnieć kłopoty poety Adama z niejakim Towiańskim. Niektórzy badacze pytają, czy aby nie była to ukartowana robota określonych kół, aby sparaliżować polityczną aktywność Mickiewicza. Skoro mistyka ma tak poczesne miejsce w historii chrześcijaństwa, skoro kreuje tyle zdarzeń chrześcijańskich, stanowiących ową teologiczną wiedzę niespecyficzną, to może jest szczególnym przypadkiem rewelacjonizacji, albo może nawet rewelacjonizacją w najwłaściwszym dla chrześcijanina znaczeniu. Odpowiedź na to pytanie może być tylko jedna. Ignoramus et ignorabimus. Nie wiemy i się nie dowiemy. Nie jesteśmy w stanie rozumowo wskazać żadnych związków pomiędzy rewelacjonizacją a mistyką.
Racja tego jest jedna, ale wystarczająca. Mistyka nie jest komunikatywna. Przeżycia mistycznego nie da się zreferować. Nie spełnia ono warunków intersubiektywności, intersubiektywnej komunikowalności oraz intersubiektywnej sprawdzalności. Ja ci mówię, ty sprawdzasz. To jest podstawowe uwarunkowanie jakiegokolwiek konceptualnego kontaktu międzyludzkiego. Dwóch mistyków może zajmować sąsiednie cele klasztorne i konsumować ten sam smalec w refektarzu, ale i tak żyją oni na dwóch różnych światach, rozumiejąc się co do psychologicznej intensywności przeżywanych aktów, ale już nie co do treści i przedmiotów tychże aktów. Jeśli więc dokonują się w tych światach jakieś odsłonięcia, to nie ma szans, aby wniknąć w ich treść. Wydaje się nawet, że słowo odsłonięcie jest tu wręcz nie na miejscu, skoro mamy do czynienia z bezpośrednim kontaktem z bóstwem. Strumień świadomości mistyka to jest samolotowa czarna skrzynka, przynajmniej w aspekcie dotyczącym przeżyć o charakterze religijnym. Nie jesteśmy w stanie wskazać żadnych punktów węzłowych przeżycia mistycznego. Nie ma dostatecznych racji wątpienia w zachodzenie tych stanów rzeczy, ale ich opis nie jest możliwy. Oczywiście mistycy starają się czasem komunikować treść swoich przeżyć, ale w zasadzie przekonują jedynie o ubóstwie języka potocznego, który się świetnie sprawdzał odnośnie do świata materialnego, ale nie sprawdza się w opisie stanów duchowych. Mistyk z konieczności sięga więc po mowę przenośną. Najczęściej używanym słowem jest zwykle słowo głęboki. To jest parol zdecydowanie preferowany przez teologów duchowości. A przecież głęboka studnia nie nasuwa żadnych skojarzeń religijnych. Jeśli jednak spojrzeć w otchłań głębokiej jaskini w górach lub na dno szybu górniczego, to odczuwamy specyficzne misterium tremendum. Stąd zapewne bierze się powodzenie słowa głęboki odnośnie do intensywności przeżyć duchowych. Innym powodem, dla którego stawiamy znak zapytania przy mistyce porównywalnej z rewelacjonizacją, jest taki, że rewelacjonizacja tworzy Kościół, a mistyka nie. Oczywiście mistycy mają wkład w chrześcijańskie pożytki, o ile oprócz przeżyć mistycznych wykazują także inne aktywności. Świetlane przykłady, choćby ojca Pio, w tej dziedzinie istnieją. Niemniej jednak, o ile rewelacjonizacja ubogaca świat chrześcijański, jak to wskazaliśmy wyżej, pozostawiając po sobie system pojęć i sądów chrześcijańskich oraz liczne obiektywizacje chrześcijańskie, to mistyka pozostaje akcją specjalną dostępną nielicznym ledwie ludziom. Nie jest więc mistyka poetyczna, tak jak jest nią rewelacjonizacja. Kościół zaś to wspólnota ludzi, którzy dzielą się intersubiektywnie doświadczeniami religijnymi.
Ta wspólnota może się zawiązać jedynie w warunkach intersubiektywnej dostępności tych przeżyć, a zwłaszcza zobiektywizowanych wytworów tychże przeżyć, tak, aby wszyscy mieli do nich dostęp. Natomiast obserwacja cudzych przeżyć mistycznych może mieć walor rewelacjonizujący. Rzecz jednak w tym, że my nie wiemy, czy to, co obserwujemy, jest czyimś przeżyciem mistycznym, czy też po prostu silną emocją religijną. To jest skądinąd epistemologiczny problem poznania cudzych stanów psychicznych. Wiedzę o cudzych stanach psychicznych uzyskujemy jedynie drogą wnioskowania przez analogię. Odbywa się to następująco. Pierwszy etap. Stwierdzamy, że nasze własne przeżycia mają przełożenia na odpowiednie stany cielesne. Drugi etap. Stwierdzamy, że ciała innych ludzi podobne są do naszego. To banalna przesłanka, ale bez jej przyjęcia wnioskowanie jest niesprawne. A zjawiska fizjologiczne cudzych ciał podobne są tym, które obserwujemy i we własnym ciele. Trzeci etap. Wniosek. Obserwując czyjeś stany cielesne, wnioskujemy o przeżyciach psychicznych obserwowanej jednostki ludzkiej. Od razu widać, że tego wnioskowania nie możemy zastosować przy spostrzeżeniu cudzego stanu mistycznego, ponieważ nie możemy zasadnie użyć przesłanki numer dwa. Nie mamy własnego wewnętrznego doświadczenia stanu mistycznego. Kto ma, to ma. Większość ludzi nie ma. Więc nie wiemy, jaka reakcja cielesna mu odpowiada. Jedyna więc droga poznania, że obserwowane zachowanie może być ekspresją stanu mistycznego, pozostaje dla nas niedostępna. Tu gdzieś jakby wyczuwamy intuicję mistrza Eckharta. Dusza poznająca bezpośrednio Boga w jakiś sposób sama staje się boska, a więc przez to sama wymyka się jakiemukolwiek poznaniu. A czy nasze dusze są boskie? Już lepsze efekty poznawcze osiąga się badając zjawisko po owocach. Porównaj Mateusz siedem szesnaście. Jeśli następstwem stanu, co do którego możemy snuć przypuszczenia, że to stan mistycznego zjednoczenia z Bogiem jest postępowanie danej jednostki w sposób zgodny z chrześcijańskimi normami, wówczas możemy powiedzieć, że czyjeś przeżycie ma charakter rewelacjonizujący. Ale jeszcze raz podkreślmy, że to skutki tego przeżycia tworzą scientia salutis, a nie samo to przeżycie. To przeżycie, jakkolwiek ważne dla jednostki, nie stanowi tu istoty sprawy. My nie wiemy, czy ojciec Kolbe w kulminacyjnym momencie swego oświęcimskiego dramatu, choćby w tej słynnej scenie konfrontacji z esesmanem Karlem Fritzschem, doznał wstrząsu mistycznego, czy też nie. Bóg jeden raczy wiedzieć, co się w ciągu tych kilkudziesięciu sekund działo w duszy zakonnika. Nam pozostaje skoncentrować się na moralnej decyzji ojca Kolbego. Tu dokonuje się odsłonięcie i tu się rodzi scientia salutis.
Tyle odnośnie do mistyki.